Dzień dobry, tu Piotr Cielecki. Dzisiaj o dwóch błędach poznawczych, które utrudniają nam życie. Pierwszy z nich to tak zwany błąd przypisania atrybucji aktora i obserwatora, a drugi z nich to błąd polegający na tym, że swoje postępowanie zwykle oceniamy pod względem skuteczności, ale postępowanie innych pod względem moralności. I te dwa błędy połączone razem mogą sprawić, że często mijamy się z prawdą, oceniając czyjeś zachowanie, przypisujemy ludziom intencje, których tak naprawdę nie mieli i co najgorsze, to samo działa w drugą stronę, w wyniku czego możemy skonfliktować się z kimś na podstawie podejrzeń, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Więc warto o tym pamiętać i warto przeskanować swoje życie zarówno osobiste, jak i zawodowe pod kątem tych właśnie dwóch błędów poznawczych. Serdecznie zapraszam. Wyobraź sobie następującą sytuację. Jedziesz samochodem na ważne spotkanie. Dojeżdżasz do budynku, w którym to spotkanie ma się odbyć. Jest tam dziesięć miejsc parkingowych. Na ośmiu samochody zaparkowane są poprawnie, ale na dziewiątym i dziesiątym miejscu ktoś zaparkował w taki sposób, że zajął je oba. I pytanie brzmi, jakie są Twoje pierwsze myśli pod adresem tego nieznanego kierowcy? Prawdopodobnie niezbyt pochlebne. Pewnie pomyślałeś sobie, no cham, burak i prostak, zadowolony, zaparkował sobie, wszedł do budynku, on ma z głowy, a co go obchodzi reszta? Na chama nic nie poradzisz. Otóż większość ludzi myśli dokładnie w ten sposób. Ale teraz odwróćmy sytuację. Dajmy na to, że to Ty zaparkowałeś niepoprawnie. Wszedłeś do budynku, odbyłeś spotkanie i godzinę później wychodzisz. I zbliżasz się do swojego samochodu i widzisz, że kolejny kierowca, który chciał zaparkować na dziewiątym lub dziesiątym miejscu, patrzy się na ciebie, bo już cię namierzył, wie, że to ty jesteś właścicielem lub właścicielką tego źle zaparkowanego samochodu i mierzy cię wzrokiem. No i teraz pytanie, gdybyś miał wytłumaczyć komuś, dlaczego zaparkowałeś w ten sposób, nie mówię, że będziesz to robił, ale gdybyś akurat miał ochotę wytłumaczyć tę sytuację, to jakich argumentów byś używał? Otóż statystycznie najbardziej prawdopodobne jest to, że użyłbyś argumentów, w których tłumaczyłbyś swoje zachowanie jakąś zewnętrzną sytuacją, zbiegiem okoliczności, tym, że się spieszyłeś, że miałeś mało czasu, że inne samochody były zaparkowane w ten sposób, być może jak podjechałeś, że nie zauważyłeś znaku, który mówi, w jaki sposób należy tu parkować. To jest właśnie asymetria atrybucji aktora i obserwatora. Okazuje się, że jeśli ktoś inny popełni błąd, zachowa się w nieodpowiedni sposób, to zwykle przypisujemy ten błąd jego cechom charakteru.
On się spóźnił, bo jest spóźnialski. On nie stawił się na czas na rozmowę, bo nie szanuje zespołu. On zajechał mi drogę, bo jest chamem i złym kierowcą. Ale jeśli to ja się spóźnię, to dlatego, że miałem bardzo ważną sprawę. Jeżeli to ja zajadę komuś drogę, to dlatego, że nie zauważyłem. Albo zresztą ten drugi człowiek z tyłu prawdopodobnie jechał za szybko. Jeśli to ja nie dowiozę czegoś na czas, no to było przynajmniej pięć sensownych, logicznych i obiektywnych okoliczności, które tłumaczą, dlaczego tego nie zrobiłem. I teraz zaparkujmy na razie tę sytuację i chodźmy do kolejnego błędu poznawczego. Weźmy sytuację, w której koleżanka z sąsiedniego działu, na domiar złego koleżanka, którą niespecjalnie lubimy, dostała awans i podwyżkę stanowiącą trzykrotność jej dotychczasowej pensji. Wówczas nasze myśli pójdą w kierunku następującym. Ok? Wszystko jasne. To jest hańba i wstyd. Ja już wiem, za co w tamtym dziale dają podwyżki. Coś nieprawdopodobnego. Jakim cudem ta firma jeszcze istnieje? A teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której to do Was przychodzi szef i mówi: ty jesteś jedynym człowiekiem w tej firmie, na którym naprawdę mogę polegać. I postanowiłem to docenić. Tu masz awans, a tu masz trzy razy wyższą pensję niż do tej pory. Jest małe prawdopodobieństwo, że powiemy szefie, ale czy to na pewno etyczne? Czy te pieniądze nie powinny zostać spożytkowane lepiej? Z dużym prawdopodobieństwem przyjmiemy podwyżkę, wrócimy do domu i będziemy opowiadać swoim bliskim, jakim to dobrym i skutecznym pracownikiem jesteśmy i jak to dobrze, że firma wreszcie się na nas poznała. I to jest właśnie drugi błąd poznawczy, o którym wspomniałem na początku. Czyli siebie oceniamy pod kątem skuteczności, innych pod kątem moralności. Jeżeli student zostanie przyłapany na ściąganiu, to nie myśli o sobie, o Boże, jestem niemoralnym studentem i dzięki mojemu bystremu profesorowi właśnie to zrozumiałem, tylko myśli, kurde, dałem się złapać. Ale profesor, który go złapał, myśli, co za niemoralny student, oszukiwał na teście. Teraz rzecz najważniejsza. Połączmy te dwa błędy w jedno. Czyli jeśli my popełniamy błąd, to zwykle przypisujemy to okolicznościom zewnętrznym. Jeśli błąd popełnia ktoś inny, zwykle przypisujemy to jego cechom charakteru. To jest jedna szala. Z drugiej strony siebie oceniamy pod względem skuteczności, innych pod względem moralności. I weźmy ostatnie dwa przykłady. Dajmy na to, że zepsuł Ci się laptop. Zaniosłeś go do punktu naprawy, gdzie pracował jakiś młody chłopak. Naprawił laptopa, nazajutrz po niego przyszedłeś, zabrałeś go do domu i po godzinie laptop znowu wysiadł. Więc biegniesz do tego chłopaka, rzucasz mu tego laptopa na blat i mówisz, co jest grane. Przyniosłem, niby pan naprawił, nadal nie działa.
Chłopak jest skruszony, mówi: ok, przepraszam, zaraz zajrzymy, co tu się wydarzyło. Naprawia ci laptopa, idziesz z tym naprawionym po raz drugi laptopem do domu i tym razem wszystko działa bez zarzutu. I teraz pytanie brzmi, ile razy jeszcze ten chłopak musiałby poprawnie wykonać dla ciebie jakąś usługę, żebyś stwierdził lub stwierdziła, że ta pierwsza, niefachowo wykonana obsługa była po prostu dziełem przypadku. Miał gorszy dzień, nie wyspał się, za mało kawy wypił, pokłócił się z żoną, mniejsza z tym, był to przypadek, bo ogólnie to jest dobry fachowiec. Pytanie, ile razy? Otóż w naszej kulturze norma to trzy. Większość ludzi twierdzi, że gdyby ten chłopak jeszcze dwie rzeczy naprawił im poprawnie, nie licząc tego laptopa, to byliby w stanie to pierwsze omsknięcie uznać za dzieło przypadku i zaufać jednak temu człowiekowi. Natomiast teraz weźmy drugą sytuację. Jesteś w pracy. Niedługo spotkanie z zarządem i właśnie wpadłeś na genialny pomysł, który może naprawdę usprawnić działanie Twojego działu w firmie. I chcesz go przedstawić na spotkaniu zarządu. I dzielisz się na przerwie kawowej przy e, ekspresie tym pomysłem z innym człowiekiem z Twojego zespołu. Po czym, gdy nazajutrz chcesz iść do prezesa i powiedzieć o swoim genialnym pomyśle, dowiadujesz się, że ten człowiek spod ekspresu do kawy już mu o tym pomyśle powiedział i co więcej, przypisał całe zasługi sobie, o tobie nie wspominając nawet słowem. I teraz pytanie, ile razy ten gość spod ekspresu do kawy musiałby się zachować w porządku, uczciwie wobec ciebie, żebyś puścił to pierwsze zdarzenie w niepamięć i stwierdził, że okej, może miał po prostu gorszy dzień. Może coś ważnego zmusiło go do takiego kroku. I to jest dużo trudniejsze pytanie, bo w naszej kulturze większość ludzi nie potrafi podać takiej liczby. Niektórzy mówią, że nie wiedzą ile, a inni mówią wprost, że nie ma takiej liczby. Że niezależnie od tego, jak teraz ten człowiek nie stawałby na głowie czy na rzęsach, nie przepraszał was i nie próbował zadośćuczynić tej pierwszej krzywdzie, to nigdy więcej mu nie wybaczą i nigdy więcej mu nie zaufają. I teraz puenta. Po pierwsze, jeżeli zdarzy ci się coś zawalić, a każdemu z nas zdarza się to od czasu do czasu, to pamiętaj, żeby przeprosić. I okazuje się, że kiedy przepraszamy wylewnie i emocjonalnie, jest to lepiej odbierane przez drugą stronę niż lakoniczne i pozbawione emocji stwierdzenie w stylu przepraszam, zawaliłem. Po drugie, podaj zewnętrzne przyczyny, które doprowadziły do tego, że popełniłeś błąd, że coś zawaliłeś. I wiem, że dla niektórych może to brzmieć jak szukanie wymówek, natomiast badania pokazują jasno, że ludzie dużo szybciej wybaczą nam i dadzą drugą szansę, jeśli stwierdzą, że nasze zachowanie było spowodowane jakimiś zewnętrznymi, obiektywnymi okolicznościami. I po trzecie, zrób wszystko, żeby ludzie nie połączyli tego, co zrobiłeś źle, z Twoim poziomem moralnym.
Bo jeżeli przypiszą ten błąd do Twoich cech charakteru, a po drugie stwierdzą, że zrobiłeś to celowo i jesteś niemoralnym, złym człowiekiem, to wtedy leżymy. Jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że zostanie Ci to wybaczone i że dostaniesz kolejną szansę. Dzięki, że obejrzałeś ten film do końca. Jeżeli Ci się podobał, to prośba zasubskrybuj, polajkuj, przekaż go dalej swoim znajomym i ludziom, co do których uważasz, że mógłby on się im przydać. A ja dziękuję Ci dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem.